Tomek, co tam Sebastianowi pokazujesz ciekawego?
Zdjęcie Marka Formickiego, który opublikował fotki w najbardziej legendarnym piśmie pod tytułem Speedway Star, który wychodzi od roku 1929. Legendarna gazeta.
Sebastian regularnie prenumeruje.
Tak, znaczy generalnie jak jeździłem w Anglii, to przywoziłem zawsze tutaj nawet osobom też ten, bo to fajna, fajna pamiątka, tym bardziej, że to wychodzi dalej w takiej klasie, kurde, kolorystycznej i dobrej jakości.
Piękna gazeta.
Brakuje takiej, szkoda, że tygodnik troszkę niestety.
Młody Dariusz Śledź.
Marka to nie będziemy pytać, będzie godzinę gadał.
Nie mam.
Marek, jesteś dumny, że zdjęcie w Speedway Starze.
No, można powiedzieć, że tak, ale mam też stare gazety Speedway Stara z lat 60. nawet i 70. i gdzie jest zamieszczony wywiad z Antonim Woryną, który startował w 73 roku w zespole Pool Pirates.
Można powiedzieć, no witamy ponownie we Włókniarzu. Powiedz teraz, jaka będzie ta twoja działka obowiązków, czy będziesz się zajmował?
No dokładnie tak, od jakiegoś czasu zostałem dyrektorem klubu, także tutaj kwestie jakby sportowe typowo pod względem tutaj będzie Lech Kędziora za to odpowiadał. Ja zajmuję się teraz działką tutaj kwestii organizacyjnej całego klubu, począwszy od negocjacji kontraktowych, które mieliśmy tutaj w czasie jesieni, po teraźniejsze obowiązki, bodajże nawet są tutaj wchodzą kompetencje finansowe, także tutaj razem z zarządem działamy w kwestii budżetu, powiększania budżetu, pewne pomysły, które chcemy wdrożyć, aby Włókniarz był produktem po prostu na bardzo wysokim poziomie i przynosił coraz większe przychody do klubu. Nad tym pracujemy cały czas. Także od tej pory jestem jakby w tej kwestii przebranżowiony i bardzo się z tego cieszę.
A sportowo, Michał, wierzysz w ten Włókniarz? No bo fachowcy są nieprzychylni. Wierzysz, że pojedziemy o miejsce, nie wiem, piąte, szóste?
Jak najbardziej. Wiem, że fachowcy są sceptyczni, ale tutaj też rola Beniaminka jest niewdzięczna, bo w takiej roli rok temu występował ROW Rybnik i też wszyscy fachowcy mówili, że będzie tutaj gorzki sezon dla Rowu, wcześniej GKM Grudziądz. Tak samo kluby się jakoś utrzymują w tej Ekstralidze i głęboko wierzę, że my się tej Ekstralidze utrzymamy i taki cel minimum przy tym składzie, który jest, chciałbym szóste miejsce i jeśli będę szóste miejsce na koniec sezonu, to będę niezwykle szczęśliwy we wrześniu ze zrealizowanego celu.